No i odegrałem tak, po dłuższym czasie odpoczynku udzielonej opiece funkcjonariusza, Don nadal leżąc na ziemi, otworzył oczy i zaczął pytać. Co się kurwa stało? Przerażony spojrzał na Stanleya. Dobry wieczór, jestem ratownikiem medycznym, proszę się nie ruszać, jasne? Chwycił z paska latarkę diagnostyczną, którą zaświecił w oczy poszkodowanego, czy źrenice zareagowały prawidłowo? No i ja odegrałem, że tak, źrenice zareagowały prawidłowo. No i gościu napisał tak, widać na nim zdjęcia z aresztu wykonane Don Savi podczas osadzenia. Dobra, czyli po prostu tam znaleźli mnie w komputerze, po prostu z innego powiedzmy tutaj pościgu. I on do mnie tak, jak się pan czuje, coś pana boli. Poza tym, że kurwa wszystko, to nogi to prawie nie czuję. Kurwa jebane cioty z departamentu, ludzi chcą pozabijać. Co znowu odparł do policjantów, peta wyjebałem gdzie nie trzeba, pokręcił głową. On do mnie tak, spokój na tej ziemi. Ja do niego odparłem, ty mnie nie będziesz uspokajał. Jak to nie czuje pan nogi? Czy druga jest pana w stanie poruszyć? Wnet przystąpił do badania palpacyjnego, badając dokładnie. No i on coś tam, że sprawdza mi każdą część w poszukiwaniu urazów, że mógł takowe wykryć. No ja tak, Don normalnie porusza nogami, po prostu rzucił taki orientacyjny tekst, gdy gość sprawdzał jego nogę, ten kopnął go w twarz. Mogło się mu to udać? No i oni tam między sobą gadają, czy damy radę go podwieźć i tak dalej. Owszem, ten zapewne od razu chwycił się za nos po uderzeniu, dodając, kurwa mać, jeszcze tutaj kopem jakiegoś medyka. Spierdalaj od mojej nogi, ciepły kurwa jesteś, odparł do medyka, a oni do mnie tak, momentalnie widząc co zrobił, podbiegł do mężczyzny i poraził go paralizatorem. No i jaka reakcja? No to zapewne po strzale paralizatorem dostał drgawek, był raczej bezsilny. Pozostał na dystans, jedynie obserwuje działania funkcjonariuszy, a ten Stanley, co dostał kopa, przechylił głowę do przodu, z torby Finn wyciągnął czysty gazik, przykładając go do swoich obu komór nosa. No i ja tam odparłem po jakimś czasie, dowcipny kurwa jesteś. Tak to możesz sobie wodę na kawę gotować. Po chwili zabrał spod nosa zakrwawiony gazik, wrzucił go do kosza na odpady medyczne. Dobra, czyli ten się podreperował, a ja dalej leżę tutaj porażony paralizatorem. No i dobra, jakieś tutaj niezłe zbiorowisko między tutaj mną a Donem jest. No i jeszcze będę tutaj wezwany zapewne na komisariat. I jeszcze odparłem, a tak swoją drogą, kurwa, nie dało się mnie bezpiecznie doprowadzić na ten komisariat? Ja do nich tak, to że jeździć nie umiecie już zauważyłem. I oni do mnie tak, dowiesz się w swoim czasie, zachowaj kulturę osobistą, bo inaczej będziemy rozmawiać, rozumiesz? No i odpowiedziałem, nie rozumiem, zaśmiał się. I on do mnie, dobrze, ty umiesz tam na coś mi wcześniej jeszcze odpowiedział. No ja wam tu mordeczki zaraz dam, będziecie mieli tutaj niezłą solówę ze mną. Jakby nie to, że mam dziurę pod nogą, to bym ich tu wszystkich napierdolił. <laughs> No i oni tak, jasne, będziemy was eskortować. A ja od niego tak, a tak swoją drogą chyba mogę wiedzieć, o co się rozchodzi i nagle rancher znikąd do mnie leci. On do mnie tak, dasz radę dojść do ambulansu w własnych siłach? Ja bym nie dał rady. Po tych słowach spróbował dość gwałtownie się podnieść. No i odegrałem akcję na spróbuj, że odniósł sukces, próbując podnieść się z ziemi. No i tutaj odegraliśmy, że on mnie tu jakoś transportuje i no i zapewne z taką eskortą dotrwaliśmy tutaj do ambulansu. Co z drgawkami? Napisałem zapewne ustały jakiś czas temu.
Dobra, no i oni założyli blokadę na koło pojazdowi Sanchez, no i oni mnie teraz będą tą karetką zabierać. Ja no jakby nie patrzeć, to już praktycznie 2 godziny tę akcję całą odgrywamy, łącznie z tymi strzałami do tych gości, bo wbiłem gdzieś przed północą, a już mamy praktycznie po pierwszej. No i on odegrał, że zapewne Savi trafi na R i Sandy przywitała się z znajomą recepcjonistką. W mgnięciu oka załatwiła badanie pourazowe, po którym wróciła do holu. Dobra, no i my tutaj udajemy się do szpitala, żeby mnie goście naprawili. Dają mi tu jakieś badania, jakieś dziwne inne rzeczy i będzie wszystko w porządku. Także mnie tutaj uratują. Dobra, oni się jeszcze nawet nie załadowali z tego, co widzę się. Patrzcie, jakie tutaj mamy zbiorowisko. 4 się naraz pakuje. No i gdzie mamy iść, mordy? No i oni tam w ogóle poodgrywali swoje, że jestem podejrzanym z tego, co widzę, i 10-20 na Blackfield sobie mają tutaj ze mną. Don Savi trafił na Emergency Room, gdzie został wydany pod czujne oko lekarzy po przeprowadzeniu kilku zbędnych lub niezbędnych badań. No zapewne tam wszystko pewnie się udało. No i teraz będzie już bajka z policją. Ten medyk zapewne wszystko to ominie na do, no bo pewnie musi jutro wstać do szkoły. No i tutaj wszystko było, że elegancko wszystko wyszedłem po jakimś czasie i zostałem wydany departamentowi policji. I po czym Xavier Bond podszedł do gościa, po czym wykręcił mu ręce do tyłu, zakuł go w kajdanki i po czym zaczął go prowadzić przed sobą. Dobra, tylko jest teraz taki problem, że nie mogę na przykład przechodzić przez drzwi, także spoko. Jesteśmy na razie eskortowani, nie wiem, czy tu będą jakieś sprawy w sądzie i tak dalej, no bo jest mordeczki godzina tutaj dość późna, także nie wiem, czy takie akcje tutaj będą rozgrywane, czy też nie, ale pozdrawiam oczywiście wszystkich tutaj funkcjonariuszy policji. Niezły pościg, tylko za dużo tych krawężników było skróconych. On mi tutaj drzwi uchylił, także dobra. Więc sobie wsiadamy elegancko do środka. No my już sobie siedzimy, no i teraz pewnie trafimy na przesłuchanie, także nie wiem, ile z tego będzie odcinków, ale będzie dość ciekawie. No i oni tutaj odegrali wszystko, że mnie elegancko wyzabezpieczali. No i teraz będą mnie eskortować na to właśnie przesłuchanie. No i pytanie, o co chodzi? Mamy nadzieję, że to nie chodzi od razu o te strzały, chociaż wydaje mi się, że tak. Czy proch strzelniczy na moich dłoniach znajdą? Pewnie tak i to się będzie zgadzało, <laughs> pewnie tak, bo nie mam rękawiczek, także tutaj widzę dożywocie, co najmniej jak to chodzi o tą sprawę i tak dalej. Także spoko. No ale jak Dona tutaj uśmiercą, to pamiętacie, zawsze Svetlana jeszcze jest w grze. Także jeszcze jakaś postać tutaj w boju zostanie. Dobra, no i my elegancko udajemy się teraz w stronę komisariatu w celu złożenia pewnie wyjaśnień. No i tak się zastanawiam, czy kurde to chodzi jednak o to, czy nie o to. Tam teoretycznie świadków nie było, tylko znając życie, no Idlewood zapewne ma tam jakiekolwiek kamery w tym miejscu. A że my żadnych masek nie mieliśmy i tak dalej, no to wiadomo, że od razu mnie tutaj namierzyli, mimo że mojego pojazdu tam nie widzieli. No i ja tutaj zadałem pytanie, możecie zacząć gadać, spojrzał na gości. Dobra, aha, i wróciliśmy na jakiś tutaj parking.
Także spoko. No i on mi odpisał, zaraz się wszystkiego dowiesz. No i ja dodałem, bo już kurwa nie wiem. No i on pewnie teraz zagra, że mnie wyciągnie z tego radiowozu. On do mnie tak, jak coś to nie daliśmy Mirandy. On okej. A ja tak, jak coś to wsadź sobie ją w swoje 4 litery. I on do mnie tak, dorzuć proszę ode mnie obrazę oficera. <laughs> No i ja napisałem, że jestem niewinny, oni mnie tu skuli kajdankami, zapewne zaraz będą mnie z tego pojazdu wyciągać. I ja do niego tak, dorzuć proszę tego zestawu swoją buźkę utkaną, kolego, bo po służbie pod klubem byś taki chojrak nie był, śmieję się. Ja do mnie tak, dobra, dobra, nie jeden tak pierdolił jak ty, zapraszam. No i on mi się pytał, czy mogę wysiąść, no i oczywiście, że mogę, tylko że nie mogę chodzić, bo mnie tak skuł, że nie mam w ogóle żadnej swobody, jestem totalnie sfrizowany w jednym miejscu. No i tu też musimy chyba samo tepnąć, bo on od razu mnie bierze tutaj do aresztu i nie wiem, czy chodzi tylko o ucieczkę, czy chodzi również o to zabójstwo. A jak bierzemy tylko do aresztu, to tylko o ucieczkę, mam nadzieję, że o to chodzi. No bo o zabójstwo raczej chyba nie powinno chodzić. Zaraz zobaczymy tutaj w celi przesłuchań, no bo do takowej właśnie będziemy usiadać. No i dobra, ja znajduję się tutaj na krześle, Don podejrzany, wykręcony z łapami tutaj z kajdankami z tyłu, komputer jest przede mną, chyba w ogóle siedzę ze złej strony. Ja do niego tak, nie pyskuj, bo ci obiję ten twój ładny pyszczek, chłoptasiu. No bo jakby nie patrzył, to my go tutaj szybciutko poskładamy, mamy jakieś dziwne te triki, jakby nie patrzył, na tych Krav Magach i tak innych wyuczonych rzeczach. Człowieku, to nie jest centrala, że ty będziesz się w taki sposób udzielał tutaj, to po pierwsze, a ja do niego tak, nawijaj makaron, kiego chuja ode mnie chcesz i wypierdalaj, odparł zirytowany. Jak ktoś taki jak ty może ze mną jednym tlenem oddychać, niepojęte kurwa jego mać. Tak swoją drogą. <laughs> Także gość jest tutaj pociśnięty, zaraz będzie jakaś solówka. Na pewno chce się w taki sposób tutaj odzywać, a od niego tak. A co, nasze zajebiste prawo zabrania mi mówić co uważam? Rozkuj mnie, to sobie pogadamy. On do mnie tak, zamknij to swoją jadaczkę, tak naprawdę to jesteś gównem do szczania w tym momencie, rozumiesz? Ja do niego tak, nie rozumiem, tak to możesz mówić do swoich kumpli z centrali. Odparłem lamusie. Ja do niego tak, mordo weź, znam swoje prawa, nie jestem taki głupi, za jakiego mnie uważasz, byłem w tym mieście długo przed tobą. Ja do niego tak, ciekawe, dawno takie cioty jak ty nie widziałem, ty chyba nie wiesz co mówisz. Ja do niego tak, możemy wyjść tam gdzie nie ma kamer, porozmawiać jak za czasów szkoły za garażem. Ja do niego tak, każdy jest cwany jak masz drugiego związanego. Ja do gościa tak, normalnie to bym ci wsadził kij w mordę i wepchnął tak, żebym ci posmarał jelito grube i kurwa cienkie pajacu, splunął na gościa. Xavier poszedł do gościa, rozkuł go z kajdanek, po czym dodał do niego. Pajacem jesteś ty i się zamknij. Ja do niego tak, mocne słowo jak na zirytowanego policjanta. Gdy ten go rozkuł, pojeździł po dłoni, też jestem człowiekiem ziomalu, cokolwiek byś na mnie nie znalazł, pamiętaj to, bo ci wpierdolę nawet jak będę siedział, rozumiesz? Mimo to nie rzucał się, usiadł spokojnie, założył nogę za nogę, ręce położył swobodnie na kolanach. Kiego chuja na mnie masz tak naprawdę? Oprócz tego, że wam uciekłem ze 4 razy, a dopiero mnie złapałeś. Brawo, jesteś niesamowity, kurwa. On do mnie tak, mów se co chcesz, gównem jesteś i gówno mi zrobisz, taka jest prawda.
Ja napisałem tak, mogę bardzo dużo. On napisał, ciekawe, pokażę ci to, tylko mówię, jak za czasów szkolnych ci pośmieję się. Ja do niego tak, a jak chcesz zawołać kolegów, to uwierz, że i tak zawołam ich większą ilość, także synu weź nie płacz mi tutaj, machnął łapą. On tak, dobra, masz coś jeszcze do dodania, bo na takich jak ty to czekają w klatkach. Wspomnę chłopakom, że jesteś ciepły, na pewno się z nimi dogadasz. Ja do niego tak, znam tych chłopaków, także przeorać to mogą twój biały tyłeczek, kolego. On do mnie tak, oczywiście, że mam. Notoryczne ucieczki przed LSPD, zostajesz zatrzymany za ucieczkę przed LSPD. To chyba jasne. Będę u samych swoich, czyli ludzi, skazany za niewinność, a teraz wypierdalaj. Ja do niego tak, brawo, to świadczy tylko o was, że jesteście sparaliżowani i nie potraficie sobie poradzić z jednym, jak mnie wasz mało może, a zmieniałem fury jak skarpetki, synku, śmieję się. Pcha, śmieszny jesteś, przestań w końcu pierdolić i zgrywać siebie wielkiego gangstera. Jedyne co ty możesz, to obciągnąć koledze pałę i to tyle. Ja do niego tak, nie mów za siebie słoneczko, ty moje cieplutkie. Podniósł się gwałtownie do policjanta, uderzył w stół, po czym usiadł. Jak zareagował policjant? I on tak, dobra, pierdol, pierdol, ja posłucham. No i skończyłem. Pierdolić to mogę twoją żonę jak w każdy weekend, gdy tutaj przesłuchujesz, jak mniewasz ludzi gorszych od ciebie. Również wstał, po czym podszedł do mężczyzny, wyjął paralizator z pasa taktycznego i potem przystawił mu go do jaj włączaj. Włączając go i chwilę przytrzymując. No i on tak, że tu mi jebnął paralizatorem, a ja odegrałem, że zapewne odruchowo, krzyknął, po czym trzymając się za krocze, w lekkich drgawkach spadł ze stołka na ziemię. Dobra, no i ja tutaj odegrałem, że momentalnie spróbował się ponieść do policjanta, odniósł sukces próbując podnieść się po strzale z paralizatora. Ja tutaj odegrałem, że po tym gdy wstał, sprzedał policjantowi strzała, po czym dosunął go do ściany, jak zareagował. Zapewne od razu rozpoczęła się bójka. Dobra, no i my tutaj się napierdalamy, jak widzicie tutaj w boksie i tego policjanta tutaj próbujemy poskładać w tym całym boksie. I jak na razie to mi się to chyba, z tego co widzę, nawet wam powiem, że udaje. On mnie tutaj próbuje jakimiś taktykami normalnymi bić na te kopy, całe powalenia. Nie wiem, czy ja go tutaj usadzę, czy nie. Czy on jakieś tutaj quit wali, ale nie dostaje w ogóle ziomeczek tutaj żadnego damage'u. Patrzcie, że nawet policjanta tutaj próbujemy składać. Nie wiem, co tu się dzieje, czy on w ogóle ginie, czy on dostaje coś. Wiem, że ja nie mam w ogóle żadnej joty, ale wpadł mi tutaj w boks, także stracił przytomność. No i po tym czasie, dopatrzcie, jeszcze w ogóle <laughs> policjanta najebałem, co tu się odpierdala w tym odcinku. No i ja do niego tak, zapewne po bójce stanął jak osłupiony, splunął na policjanta, czy mógł znaleźć klucze i wydostać się jakoś z budynku? Ale swoją drogą mordeczki, ale gościa załatwiłem tak, że to chuj, jeszcze policjanta poskładałem, patrzcie jak to wygląda. Ja wam powiem, że moja postać to jest chyba jedną z najbardziej nad... Ja do niego teraz tak, ciekawo kto kurwa chuja może, zaśmiał się unosząc ręce do góry. No i on mi tutaj na Donie odpowiedział, czy Mógł znaleźć klucze i wydostać się jakoś z budynku. Zapewne po tym, jak rozpoczęła się burza, zaraz do sali przesłuchań wpadł ochroniarz, który sprowadził do parteru Dona. Dobra, czyli jednak niestety nie mogę stąd spierdolić. No i ochroniarz sprowadził mnie tutaj do parteru i zapewne tak musiało być. Zapewne nie mógłby on wyjść od tak z budynku, gdyż na korytarzu jest dużo oficerów. No i swoją drogą policjanta jeszcze z gry wywaliło, także ja sobie poczekam. Tylko nie wiem, czy ja mam w ogóle miejsce na aż tak długie spędzanie tutaj gierki na serwerze. No i dobra, ten policjant nadal sobie leży pobity. No i dobra, my sobie tutaj z ziomkiem pogawędziliśmy i nie ma go kto teoretycznie podnieść, bo nie ma żadnego tutaj admina i on jest sam na duty. No i swoją drogą teraz za pobicie policjanta i tych wszystkich rzeczy, to ja pewnie w ogóle nawet z tego więzienia nie wyjdę, ale w ogóle mordeczki, jaki wy macie materiał, że ja tutaj policjanta w ogóle na LS Stories tłukę. W ogóle co tu się odpierdala? Przecież ta seria z LS Stories to teraz nabrała rumieńców. Jak za to nie będzie lajków, to nie będzie LS Stories, mordeczki. No musicie zostawiać te łapeczki, bo to ogólnie pozycjonuje te filmy. A jak jest więcej tych statystyk, no to wiadomo, że to bardziej mi się chce niż jak jest ich mniej, nie? Chyba logiczne, każdy by tak miał. Dobra, no i on wstał, zapewne zaraz wszystko poodgrywa. No i zapewne Xavier wstał po kilku minutach, po tym jak jego koledzy z pracy udzielili mu pomocy. No i on sobie tutaj elegancko wstał, no i dalej będziemy kontynuować tutaj, znając życie, te czynności. I on odegrał, że mnie zapewne posadzili na miejscu i zakuli w kajdanki. Tak było. Xavier Bond podszedł do stolika, potem usiadł na krześle i przetarł twarz z krwi. Jednocześnie spojrzał z pogardą na Dona. No i ja odegrałem tak. No i co cipo? Mówiłem, pod klubem by to wyglądało tak samo. Także następnym razem proszę się mi ukłonić. Zrozumiałeś? Spojrzał na gościa. Masz kurwa szczęście, że jestem już zmęczony, po tym jak muszę się barać w gównie z takimi jak ty. A ja od niego tak. Myślę, że nieczęsto wychodzisz na solówkę z jakimiś podejrzanymi. Raczej spuszczają głowę i mówią tak, to ja i idą siedzieć. Nigdy ci się kurwo nie ukłonię, masz przejebane teraz. Niech cię następnym razem spotkam w cywilu. Będziesz leżał i błagał o zapewne o przebaczenie. No mordeczko, zobaczymy, kto tu będzie błagał o przebaczenie. Przynajmniej mi w ogóle patrzcie, dwie osoby postrzeliłem, policjanta pobiłem, wszystko za jednym zamachem wchodząc na LS Stories. Powiedzcie, że to nie jest jakiś kozacki gameplay. No jest kurwa, sam z tego nakręciłem. Myślę, że nawet zgodnie z zasadami roleplay wszystko odegrałem. Tak mi się wydaje, jeżeli nie, to mnie tam poprawcie. Ale mnie nie banujcie, bo widzowie czekają na LS Stories. Jakby nie patrzył. Wybaczenie, ale niestety nas już pora. Zapraszam do kolegów. Oni cię tam nauczą, jak się będziesz wypinał po mydło na podłodze. Możesz mnie cmoknąć w trąbkę, przyjacielu. Zaczął się głośno śmiać, patrząc ciągle w oczy policjanta. Ja tak, pamiętaj jedno. 1 do 0 dla mnie, nie dla ciebie, misiu. Śmieję się. I on podszedł do gościa, po czym wykręcił mu ręce, tak aby złapać go w chwyt transportowy i zaczął go prowadzić przed sobą w stronę celu. Stawiał się. No i on napisał mi, tylko mnie zaje, bo padnę. No to tyle to akurat wiem, że jakby dostał już lepę, to by było nieciekawie. Także tu już mu odpuszczę, niech już ma, także będzie git. Ja od niego tak, już ci odpuszczę, dawno się z ziomeczkami nie widziałem, a tobie wielkie duże coś w pupę, kolego, śmieje się.
Ja do niego tak. Mogę zostać na otwartym za to, że ci wpierdoliłem, uśmiecha się. Ale swoją drogą przynajmniej nie przybili mi tych dwóch ziomków, których postrzeliłem, także obeszło się tutaj po cichu. Jedynie co, to teraz będziemy mieli czystą kartę. No i tak. Czas pobytu to 5H i tyle. Ucieczka przed LSPD. Zobaczymy. No i spoko. No i na tym nasza przygoda dzisiejsza się kończy. 5 godzin tutaj minęło, także w porządku. 5 godzin minie i widzimy się tutaj dalej. Także jeżeli Wam się to wszystko spodobało, zostawcie lajka, suba i komentarz. Był z Wami s00pcan, do następnego i yo!